Moi drodzy, usiądźmy. Dzisiaj chcemy kontynuować nasze poznawanie liturgii, poznawanie mszy świętej, żeby też i w jakiś sposób może pełniej w niej uczestniczyć. Tydzień temu ojciec proboszcz wprowadzał nas w elementy obrzędów wstępnych, zatrzymał się nad aktem pokuty i hymnem Chwała na wysokości. Dziś idziemy krok dalej. Ostatni element obrzędów wstępnych. Pochwała na wysokości lub w przypadku, gdy go nie ma w dni powszednie, w Adwent, Wielki Post, zaraz po akcie pokuty następuje modlitwa, taka szczególna modlitwa, która ma zebrać nasze intencje, ma zebrać nasze modlitwy i przedstawić je Panu Bogu. Modlitwa, która jest też takim wprowadzeniem w daną liturgię, w dany dzień, w święto, nawiązuje do tego, co przeżywamy. Modlitwa ta to tak zwana kolekta albo oracja. Słowo kolekta pochodzi od łacińskiego colligere, zebrać, zgromadzić. Znamy to słowo, jak pytam się, co to kolekta, to niektórym się to kojarzy z tacą, ale rzeczywiście ma to ten wspólny rdzeń, zbierać. A oracja to od słowa orare, mówić, prosić, modlić się. W języku polskim możemy też spotkać takie określenie kolekty jako modlitwy dnia, bo jest to główna taka oficjalna modlitwa liturgiczna, która występuje zazwyczaj zarówno w Eucharystii, jak i w liturgii godzin, w tym tak zwanym brewiarzu. Papież Franciszek powiedział, że kolekta jest tak cenna i ważna, bo jest jakby zebraniem w jeden bukiet modlitw całego zgromadzonego Kościoła wiernych i przedstawienie ich Panu Bogu. Modlitwa kolekta ma bardzo prostą, a jednocześnie wymowną budowę. Kiedy tak w pierwszym momencie usłyszałem, mam mówić o kolekcie, to mówię krótko i sprawnie, to co lubię. Ale kiedy się człowiek zastanowi, zobaczymy, jak ta modlitwa jest bogata. Krótka, ale naprawdę bogata. Zaczyna się od wezwania módlmy się.
Poprzez to wezwanie kapłan zachęca wszystkich obecnych z jednej strony do skupienia wraz z nim wobec Pana Boga, ale też chce, żeby poprzez chwilę milczenia uświadomić sobie przebywanie w obecności Boga i wzbudzić w sercach intencje, z którymi chcemy uczestniczyć we mszy świętej. Każdy myśli to, o czym czego potrzebuje, czego pragnie, co przynosi do Pana Boga. Dlatego też ważne jest, żeby ta chwila ciszy była zachowywana, aby nikt się jej nie bał. To dzisiejsze czasy spowodowały, że z jednej strony księża się boją chwili ciszy, bo co sobie ludzie pomyślą, że znowu się pomylił, że nie może znaleźć czegoś. A z drugiej strony też i dzisiaj ludzie się jakby boją ciszy. Żyjemy w hałasie. Na chwilę, krótką chwilę zachęca nas Bóg, byśmy się zatrzymali, byśmy w ciszy mogli w sercach sformułować i przedstawić Panu Bogu swoje modlitwy, swoje prośby, to wszystko, czym żyjemy. I moi drodzy, ta cisza, bo warto na to zwrócić uwagę, we mszy świętej jest też potrzebna. Nie jest jej wiele, ale w tych miejscach, gdzie jest, warto by była zachowywana. Ona nie prywatyzuje, jak to mówią niektórzy, Eucharystii, że wtedy ja jestem Pan, ale w jakiś sposób sprawia, że jestem we wspólnocie, wspólnocie, której każdy wypowiada to, czym żyje. Wspólnota wiernych poprzez te swoje modlitwy zbliża się do siebie, bo ja wiem, że ten, który stoi obok mnie, ten, który się modli ze mną, też przedstawia Panu Bogu to, co dla Niego ważne, to, co cenne, może to, co bolesne. I to wszystko z głębi serca chcę przedstawić Panu Bogu. Święty Ignacy z Antiochii mówił, że nie da się bez ciszy zrozumieć Chrystusa, zrozumieć tego, kim On jest. Jeżeli nie nauczymy się Jego milczenia, to będziemy mieli problem Go poznać. On nauczał, ale też i to, co pokazuje Ewangelię, zatrzymywał się na modlitwę w ciszy, w nocy, by stanąć przed Ojcem.
Cisza więc z jednej strony jest potrzebna nam, ale też i jest czymś, co powinno i buduje wspólnotę. I po tej ciszy kapłan z rozłożonymi rękoma wypowiada słowa modlitwy. I może warto na chwilę parę zdań tylko nad tym gestem rozłożonych rąk, wzniesionych nieco w górę. To jedna z najstarszych form postawy modlitewnej przekazanej nam przez tradycję liturgii. Gest ten w pierwszym sensie oznacza, że adresatem modlitwy jest Pan Bóg. Symbolizuje człowieka, który z całą ufnością zwraca się do Boga i oczekuje od Niego pomocy. Ale też chrześcijanie do tego starożytnego gestu dołączyli też i ten sens upodobnienia do Chrystusa. Podobieństwo do Zbawiciela modlącego się na krzyżu. Tertulian pisał w ten sposób: my nie tylko podnosimy ręce, lecz także rozkładamy, wzorując się na cierpieniach Pana Jezusa i wyznajemy Go w modlitwie. W starożytności był to gest, była to postawa bardzo powszechna. Dzisiaj została właściwie tylko w liturgii i to zarezerwowana dla kapłana, który z rozłożonymi rękoma recytuje lub śpiewa te modlitwy, które są najstarsze, jakby tworzą rdzeń mszy świętej. To warto też zwrócić uwagę. Modlitwy, które pochodzą jeszcze z czasów przedkarolińskich, a więc jeszcze wtedy, kiedy Kościół nie wszedł tutaj w tą naszą część Europy Zachodnią. Dlatego do dzisiaj to jest tylko modlitwa kolekty, o której dzisiaj mówimy, modlitwa nad darami, modlitwa eucharystyczna, Ojcze Nasz i modlitwa po komunii. Moi drodzy, z tym gestem kapłan wchodzi w modlitwę, którą wypowiada głośno. Modlitwę, która króciutka, czasem dwa krótkie zdania, ale modlitwa, która ma takie ścisłe swoje reguły, bo modlitwa starożytna, oparta na regułach oratorskich, jakich bardzo przestrzegano w starożytności. Dlatego zaczyna się inwokacją.
czyli wezwaniem skierowanym do Boga. Zwykle są to słowa Boże albo Wszechmogący Wieczny Boże. Większość modlitw bowiem to modlitwy adresowane do Pana Boga. Do tej inwokacji dodajemy często zdanie, które wspomina jakieś wydarzenie zbawcze z przeszłości, czy treść danego dnia. I przez to wspomnienie, przez to wydarzenie wielbimy Boga za Jego wielkie dzieła. I przykładem może być ta dzisiejsza kolekta, dzisiejsza modlitwa z mszy świętej o Jezusie Chrystusie, najwyższym i wiecznym kapłanie. Modlił się kapłan: Boże, Ty dla swojej chwały i zbawienia ludzkości ustanowiłeś Chrystusa najwyższym i wiecznym kapłanem. Po tym takim wspomnieniu, wprowadzeniu, które ma charakter wielbiący, następuje prośba: daj Boże, spraw. Zdanie, w którym formułujemy konkretną potrzebę całego Kościoła, naszej wspólnoty. We wspomnianej już modlitwie z dzisiejszej mszy prosimy: spraw, aby lud, który On nabył dla Ciebie krwią swoją z uczestnictwa w ofierze eucharystycznej, czerpał moc płynącą z Jego krzyża i zmartwychwstania. W tych słowach wyrażona jest konkretna potrzeba, konkretny cel, jaki przyświeca naszej modlitwie, jaki daje też i nadaje charakter całej mszy świętej. To prośba, która zawsze zmierza ku dobru ostatecznemu, zmierza do zbawienia, bo to przez krzyż i zmartwychwstanie, jak modlimy się dzisiaj, zostaliśmy zbawieni. Kolekta kończy się takim konkluzją, zakończeniem zawsze o charakterze trynitarnym. Zwracamy się do Boga przez Chrystusa, naszego Pana. Chrystus jest jakby żywym mostem między Bogiem a ludźmi. Dla Boga jest Synem, dla nas jest Panem. A dzięki temu, że stoi pomiędzy Bogiem Ojcem a nami, mamy tę ufność, że Jego pośrednictwo będzie skuteczne, że otrzymamy to, o co prosimy.
Wzywamy też w tej konkluzji osobę Ducha Świętego. Ducha, który pochodzi od Ojca i Syna i który łączy miłością Ojca i Syna. To w Duchu Świętym my też jesteśmy zgromadzeni i to dzięki mocy Ducha możemy wołać do Boga Ojcze. Możemy ufać, że nas wysłucha. I moi drodzy, ta modlitwa wypowiedziana przez kapłana na końcu otrzymuje jakby nasze potwierdzenie. Potwierdzamy tę modlitwę, wypowiadając słowo Amen. Słowo, i nad tym chciałbym się jeszcze chwilę zatrzymać, niesamowite, ważne, a jednocześnie może przez to, że tak często używane, gdzieś straciło na mocy. Dla niektórych amen to przysłowiowa kropka. I czekają, nawet czasem z litością proszą, no już powiedz to amen i pójdziemy do domu. A amen to nie zakończenie. Ja bym powiedział, że to wejście, wyjście dalej. Słowo amen pochodzące z hebrajskiego wyraża ideę prawdy, potwierdzenia, stałości, zgody. Amen to znaczy godzenie się na to, co zostało powiedziane. To wyrażenie pragnienia, które jest w moim sercu, które chcę, żeby się spełniło. Pięknie o tym słowie, o jego znaczeniu powiedział święty Augustyn. Powiedzieć amen to złożyć podpis pod jakimś dokumentem. Kiedy wypowiadamy amen, wyrażamy swoją solidarność z kapłanem, swoją jedność z nim i swoją zgodę na modlitwę, która wyraża także tą naszą wcześniej wypowiedzianą modlitwę w chwili milczenia. Moi drodzy, to amen, to słowo, które z jednej strony jest takim akcentem, potwierdzeniem tego, co się dzieje, tego, o co się modlimy. Zauważmy, w mszy świętej jest wyrażane zawsze wtedy, kiedy się kończy jakiś konkretny etap tej mszy świętej, kiedy coś potwierdzamy. Modlitwa kolekta, modlitwa wiernych.
Potem na zakończenie modlitwy eucharystycznej potwierdzamy, że to nie kapłan sobie coś tam robi, ale to jest nasze, że my w tym żyjemy. A więc amen to nie tylko słowo takie dołączone do czegoś, ale ono staje się też, im powinno się stać, samo w sobą modlitwą, wyrażeniem tego, co w moim życiu jest ważne. W Starym Testamencie amen stanowiło odpowiedź na wolę Boga, na wypowiedziane przez Niego słowo. W Nowym Testamencie jest też to amen tak. Znamy je przecież ze sceny zwiastowania. To amen wypowiedziała Maryja na zapowiedź, że zostanie matką Zbawiciela. Ale w Nowym Testamencie, szczególnie w Ewangeliach synoptycznych, to amen nabiera także nowego znaczenia. Staje się jakby takim potwierdzeniem czy podkreśleniem ważności tego, co się wypowiada. Często w Ewangeliach właśnie to amen wypowiada Jezus na początku jakiejś swojej mowy. A kiedy jest to jakaś bardzo ważna mowa, wypowiada to wręcz podwójnie: amen, amen. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. A więc kiedy wypowiadamy to amen, to z jednej strony potwierdzamy, że zgadzamy się na to, co Bóg daje nam w życiu, na Boże plany, ale jednocześnie też podkreślamy, jak to jest dla nas ważne, jak to jest dla nas cenne, jak to daje nam nasze życie. Dlatego, moi drodzy, słowo amen warto traktować nie tylko jako taka formuła liturgiczna czy modlitewna, ale jako swego rodzaju wejście, klucz do osobistego dialogu z Bogiem. Słowo, które uzdrawia, pociesza i jednocześnie potwierdza przyjmowanie woli Bożej. To słowo, które często wypowiadali wielcy święci. To słowo, które często wypowiadał Jan Paweł, a niektórzy twierdzą, że to też było ostatnie jego słowo wypowiedziane tu na ziemi.
W Apokalipsie świętego Jana to imię, to słowo Amen staje się imieniem własnym Pana Jezusa. I pięknie mówi o tym święty Paweł w drugim liście do Koryntian. Syn Boży, Chrystus Jezus, ten, którego głosiłem wam ja i Sylwan i Tymoteusz, nie był tak i nie, lecz dokonało się w nim tak. Albowiem ile tylko obietnic Bożych, wszystkie są tak w nim. Dlatego też przez Niego wypowiada się nasze Amen. Bogu na chwałę. Amen.